Cześć, ja nazywam się Jonatan Urban i dzisiaj porozmawiamy o Canonie 85mm RF. Zanim Wam zacznę opowiadać, jak mi się podobają zdjęcia, jak działa autofokus, jak działa stabilizacja itd., itd., to może zastanówmy się, jakie my w ogóle inne opcje mamy w tym systemie. A w tej chwili to właściwie w dwóch systemach, bo mówimy o nowym systemie RF, ale też o starym systemie EF poprzez adapter do nowych aparatów. To oprócz tej nowej 85 mamy jeszcze bardzo starą 85 EF z lat 90. jeszcze obiektyw f1.8, która jest bardzo tania. Mamy jeszcze dwie wersje L z generacji jeszcze EF, obiektywy mające tam paręnaście lat, czyli wersję f1.2 i f1.4, bardzo drogie obiektywy optycznie. f1.2 dobra, ale trzeba przymknąć troszeczkę przysłonę. f1.4 trochę za droga jak na to, co oferowała. No i jeszcze mamy oczywiście dwie bazuki, ale dwie bardzo dobre bazuki. Czemu bazuki? No bo to są te potężne obiektywy, naprawdę tam jest średnica chyba 90 ponad chyba milimetrów. Po prostu ten obiektyw robi takie widzicie, nawet nie umiem powiedzieć tego, bo robi takie duże wrażenie. Chciałem powiedzieć, że robi piorunujące wrażenie. Jak zobaczycie na moje zdjęcie profilowe na Google, no, na YouTubie, to tam właśnie mam ten obiektyw założony. Jeden z nich właściwie, czyli Sigma 85mm f1.4. Bardzo duży obiektyw, ale bardzo ostry i cenowo całkiem przyzwoicie jak na to, co oferuje. Jedyna wada to wiadomo rozmiary. I druga bazuka to nowy obiektyw RF, ale z linii L. On jest f1.2, świetny optycznie i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli nie wiecie, to sobie wpiszcie sobie w Google'a Canon 85mm RF f1.2 i zobaczcie, ile kosztuje i zastanówcie się, czy na przykład potrzebny Wam jest samochód, a może nie jest Wam potrzebny, a może możecie pół mieszkania komuś wynająć. I wtedy zastanówcie się, czy chcecie kupić ten obiektyw. Stara 85, problemy z autofokusem w gorszych warunkach oświetleniowych, chociaż w normalnych warunkach dobrych jest przyzwoicie, ale wiadomo, nie wykrywa oka tak z bliskiej odległości i czasami troszeczkę jest ten stary przód, tył, przód, tył, przód, tył. Tego nie lubimy, tego nie chcemy widzieć w 2022 już roku, ani nawet parę lat temu to już było nie do zaakceptowania. Te body mają naprawdę świetne możliwości i ten obiektyw trochę je ogranicza, ale mówię, to zależy od warunków, bo w dobrych warunkach idealnych, oświetleniowych, nie gdzieś pod słońce, nie gdzieś, gdzie jest mało światła, to radzi sobie przyzwoicie i nawet na f1.8 jest przyzwoicie ostry, także ja go mam. Fotografem takim typowym nie jestem, Do filmu mi wystarcza, można troszeczkę przymknąć przysłonę. Cena jest fantastyczna, także dla mnie się sprawdza, ale powiem Wam szczerze, że ten mnie kusi. I teraz Wam powiem czemu. Teraz tradycyjnie już muszę czymś rzucić na filmie, także rzucam teraz tym obiektywem. Jest tani, ale nie chciałbym, żeby coś mu się stało, ale muszę go gdzieś odłożyć. Tu mam kanapę, która jest w miarę miękka, więc mam nadzieję, że nic się nie stanie. Dobra, przeżyło chyba. I teraz przejdźmy do tematu. Gdzie jest ten przód? Do Canona 85mm RF f2.0. Ostrość? No tutaj Canon się spisał świetnie. Jest ostry od tak zwanej pełnej dziury, czyli od f2.0, co jest oczywiście dobrą wiadomością, bo f2.0 to jest nawet mniej albo więcej, liczbowo więcej, ale oczywiście przysłona chcemy, żeby była jak najniższa, wiecie, o co chodzi. Słaby żart, bardzo słaby żart. Ale chodzi o to, że jeżeli tutaj macie f2.0 i jeszcze byście musieli tą przysłonę przymknąć, żeby mieć dobrą ostrość, no to trochę by było słabo, ale można używać przy pełnym otwarciu, także nawet przy f2.0 można spokojnie używać. Coś mi dzisiaj wszystko swędzi. Ach, straszne to jest. Zawsze jak filmuję, to nie tylko dzisiaj. Na szczęście rzadko filmuję, chociaż powinienem częściej, to nie wiem czy na szczęście. Ale no dobra, chwila przerwy technicznej. Dobra, o czym to ja mówiłem? A, że jest ostry od pełnej dziury. No to tyle właściwie musicie wiedzieć. Jest ostry wystarczająco. Nie będę wam pokazywał zdjęć ściany w kontrolowanych warunkach oświetleniowych i nie będę przybliżał 300%, żeby zobaczyć dokładną ostrość w porównaniu z 15 innymi obiektywami, bla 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 bla. Mnie to takie rzeczy strasznie nudzą. Nie interesuje mnie to. Zrobiłem parę zdjęć tym obiektywem. Mam też doświadczenia i też zdjęcia, parę zdjęć od Kamila z tego obiektywu. Kamil, uchwyceni w kadrze, macie oczywiście link w opisie do jego profilu. On mi pożyczył ten obiektyw do testów. Dzięki temu oglądacie ten film, także radziłbym wejść na Instagrama, napisać mu DM-a, napisać mu wiadomość. Dzięki Kamil, że pożyczyłeś Jonatanowi ten obiektyw. Dzięki temu możemy oglądać film o nim. No, zróbcie to. O stabilizacji za wiele się nie wypowiem. Jest, robi różnicę, czy jest włączona, czy wyłączona. Ciężko teraz powiedzieć, jak to właściwie działa osobno, bo niestety to jest coś, czego bardzo nie lubię i co mi się bardzo nie podoba teraz. Canon, zmień to proszę. Że jak podłączycie obiektyw do aparatu, gdzie ten aparat jest? Jest tu. I przestawicie stabilizację on-off, to wyłącza to zarówno stabilizację w obiektywie, jak i w body. I nie da się tego odłącznie, rozłącznie, nie da się tego oddzielnie sterować. Także jeżeli po prostu tutaj zrobicie off, to jest off wszędzie. No i po prostu ciężko zauważyć, ile ta stabilizacja w obiektywie daje sama w sobie, nie licząc tej, która jest w body. Tak jak teraz o tym pomyślałem, to w sumie to jest prosta droga do tego, żeby nas oszukiwać, czy ta stabilizacja działa dobrze, czy nie, bo nie wiemy w sumie, jak działa sama. W każdym razie ze stabilnością nie ma problemu i fajnie, że to jest. Myślę, że jednak robi to jakąś różnicę. Sekcja autofokusie na szczęście będzie bardzo szybka. Rewelacja we wszystkich warunkach. Z nowymi body oczywiście. Mówię o doświadczeniach z Canonem R6. Kamil też ma Canona R6 i na nim testował ten obiektyw, więc dwie R6 różne i na jednej i na drugiej sprawowało się to pięknie, po prostu rewelacja. Pewnie na starej RC by nie było tak dobrze, bo to jednak kompletnie inny system autofokusa, dużo starszy, jeszcze z Canona 5D Mark IV, ale na tych nowych R5, R6, R3 i wszystkie następne będzie tylko jeszcze lepiej. Łapie oko, nawet z większej odległości, twarz to w ogóle z kilometra, także jeszcze stołek skrzypi. Stołek skrzypi, lampa szumi i jak tu mieć dobrą jakość dźwięku. A, w każdym razie <laughs> chodziło o to, że autofokus jest naprawdę świetny, nie ma się czym przejmować. W porównaniu do starej 85 jest super, Sigma jest lepsza od tej starej 85, ale to jednak jeszcze nie to samo, no bo po prostu to nie jest Canon, to nie jest też obiektyw najnowszy, tylko on tam ma nie wiem ile, 10, 8, no nieważne, ale ładnych parę lat już ma, a to jest w miarę nowy obiektyw i zbudowany przez Canona z bagnetem od razu RF pod nowy system, więc to jakby logiczne, że powinno to działać i działa. O plastyce obrazu nie będę się wypowiadał, bo jednak trochę za mało go używałem i za mało go też oglądałem zdjęć czy materiału filmowego ze swojej 85, z tej i z Sigmy, żeby mieć jakieś dobre porównanie. Zdjęcia wyglądają bardzo ładnie, bardzo ładnie kontrast wygląda i tak dalej, ale takich niuansów to nie sposób wyłapać, nie jestem też specjalistą od takich rzeczy, więc tutaj Wam nie będę czarował, że jest jakaś tam super plastyka, czy że nie jest, czy nie wiem, nieważne. Jest, zdjęcia są ładne. A, i ważna rzecz dla filmowców. Słuchajcie, bo miałem z tym problem z wieloma obiektywami wcześniej. Oczywiście Nie pytajcie się mnie, czego się nie domyśliłem, po co jest ta opcja. Bo ten obiektyw ma też funkcję makro, co jest przydatne w fotografii, filmowaniu, nie muszę tego tłumaczyć, ostrzy z bliska, czy jest bardzo bliska. Nie, to nie jest 100 mm makro, ale na pewno ostrzy dużo bliżej niż moja stara 85 jest tragiczna pod tym względem. To jest jedyna rzecz, która mnie zachęca, żeby kupić coś nowego. Tak to mi wystarcza w sumie na te moje zastosowania. Albo to jest inny temat, ale fajnie, że to makro jest. Kwestia była taka. To sobie rozwiązałem niedawno ten problem, co jest powinno być dosyć oczywiste i możecie ze mnie się pośmiać w komentarzach. Tutaj macie taki przycisk full i też można ograniczyć sobie, jak daleko, albo jak bardziej jak blisko ostrzy obiektyw. Jeżeli mamy na full, to po prostu od minimalnej odległości ostrzenia do maksymalnej, do nieskończoności będzie nam on ostrzył i będzie po prostu jechał od początku do końca. I problem jest taki, że autofokus jest szybki, chyba że wejdziecie w tryb makro. I szczególnie to dotyczy filmowania. Zresztą w filmowaniu jest największy problem, jak chcecie coś czegoś bardzo bliskiego na coś bardzo dalekiego przejść szybko, bo na zdjęciach to i tak się musicie podnieść aparat, zmienić kadr i tak dalej, to w tym czasie autofokus się ogarnie, że tak powiem, ale na filmie to był zawsze problem, bo blisko czegoś filmowaliście, makro i co? I chcieliście zrobić inny kadr, oddalić się, przesunąć aparat gdzieś w inną stronę, żeby pokazać na przykład w nieskończoność, czy tam nawet parę metrów do przodu i autofokus był w tym trybie makro i ta tuba się wysuwa i się wsuwa i się wysuwa i się wsuwa i chwilę to trwa, zanim to przejdzie. Oczywiście trochę przejaskrawiam, ale natomiast no było to denerwujące zawsze, czy w setce makro wcześniej, czy na początku w tym obiektywie. I po to są te ograniczniki, bo możemy sobie dać na przykład pierwsza opcja, oprócz full, to jest pół metra, tak, pół metra, pół metra do nieskończoności, czyli po prostu wtedy nasz obiektyw nigdy nie będzie wchodził w tryb makro. Nigdy po prostu nie wejdzie w ten tryb ultra bliskiego ostrzenia i dzięki temu on i tak ostrzy od pół metra to jest przy 85 mm w miarę wystarczająco do większości zastosowań, więc nie zauważycie tego aż tak, a po prostu nie będzie tego problemu, że gdzieś podejdziecie za blisko, nawet jak nie będziecie musieli, albo aparat sam stwierdzi, że trzeba wejść w tryb makro i po prostu nie przekroczycie nigdy tej granicy, bo nie będzie to możliwe, po prostu zobaczycie, że aparat nie chce Wam wyostrzyć już i troszeczkę się odsuniecie, można zrobić troszeczkę zooma w postprodukcji, to nie jest problem, ale nigdy nie będziecie mieli tego efektu, że aparat długo po prostu Aparat, raczej obiektyw nie może tak szybko wyostrzyć, bo wychodzi z tego trybu autofokusa przez dłuższą chwilę. A trzeci tryb to jest 0,35 do 0,5 metra, czyli to jest po prostu tryb makro. Wtedy Wam aparat właśnie nie wyjdzie z tego trybu makro, czyli będziecie zawsze w tym trybie makro i unikniecie tego, że po prostu oddalicie się troszkę za bardzo i nagle Wasz aparat zacznie próbować wyjść z trybu makro i zamieszanie, problemy i tak dalej. Także do filmowania, no do zdjęć pewnie też, ale mówię, do zdjęć jest więcej czasu zazwyczaj, ale do filmowania bardzo Wam się to przyda, polecam. I nie bądźcie tacy głupi jak ja. W ostatnim filmie tłumaczyłem, o co chodzi z tym control ringiem i o co tam można robić i tak dalej. Więc możecie, link w opisie oczywiście, albo tutaj gdzieś kartę wrzucę z filmem o 50 RF i tam trochę tłumaczyłem, o co to chodzi. Generalnie ja tego nie używam, Kamil chyba też tego nie używa, mało kto tego używa. No i oczywiście tutaj mamy focus ring. Nie ostrzyłem manualnie, ale w tych nowych Canonach są fajne tryby ostrzenia manualnego, gdzie można tam wybrać, żeby liniowo, czy tam, żeby, w sensie o to chodzi, żeby nie było takiego mocno elektronicznego, że troszeczkę więcej pokręcicie szybciej, to Wam się szybciej zmieni, tylko będzie wszystko takie liniowo, czyli po prostu obrócicie o pewną ilość i potem będziecie mogli na przykład cofnąć o tą samą ilość, ale na przykład wolniej i Wam obiektyw się na tą samą odległość ostrzenia ustawi. To tam takie bardziej zaawansowane filmowe rzeczy, ale można to ustawiać w tych body, także to nie będzie problem, na pewno ostrzyć manualnie się da, ale z tym aparatem to myślę, że w większości tak będziemy używać autofokusa. No i co, nie będę Wam chyba jakoś dużo więcej bardziej ględził o tym, że to jest bagnet RF już i nie trzeba stosować przejściówki. Ostatnio się nad tym strasznie rozgadałem, to tak jakbym Wam tłumaczył, skąd się bierze woda i dlaczego trzeba pić wodę. No wiadomo, że nie trzeba stosować przejściówki, więc aparat będzie troszkę krótszy i to, że ten obiektyw jest troszkę większy od starej 85, to się niweluje tym, że nie ma adaptera, bla, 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 bla. No, wiecie o co chodzi, nie muszę Wam tego tłumaczyć. No i tego, że do starego bagnetu nie podepniecie też nie. Pewnie co niektórzy bardziej spostrzegawczy z Was zauważyli, że cały czas tak zerkam delikatnie obok aparatu, a to dlatego, że mam monitor poglądowy tutaj ustawiony po raz pierwszy, mam monitor poglądowy do nagrywania, no to jest głównie do filmowania profesjonalnego, żebym lepiej widział, co nagrywam, a nie na tym ekranie malutkim aparatu, ale w tej chwili sobie ustawiłem, żeby mieć ładny podgląd tego, czy na przykład ostrość złapała na obiektyw i co dokładnie pokazuje, bo tam to nie widzę tak daleko, mimo okularów.
A nie, nie mam za słabych, wcale nie mam za słabych. Więc sorry, jeżeli zerkam, nie powinienem zerkać na niego, ale muszę się przyzwyczaić troszkę, że on tu jest, troszkę mnie jeszcze rozprasza. Pracuję teraz nad fajnym projektem, który nagrywaliśmy z tego miejsca, które mogliście zobaczyć na przebitce, którą Wam pokazałem, czyli wtedy, kiedy pokazywałem tam Gabkę pracującą na sesji, to właśnie wtedy nagrywałem z wewnątrz takiego starego, fajnie wyposażonego skansenu i w tym pomieszczeniu tego skansenu, z którego filmowałem przez okno, tylko żeby zrobić taki prościutki test autofokusa przez szybę. Chciałem zobaczyć, jak sobie radzi, bo stara 85 różnie z tym miała. Tam filmowaliśmy bardzo fajny projekt, taką reklamę, udawaną reklamę, czyli po prostu podrabialiśmy reklamę, czy robiliśmy swoją wersję, no nieprawdziwej reklamy pewnej znanej firmy, ale mam pewne problemy z montażem tego filmu. Może Wam kiedyś powiem, o co chodzi, ale ten film powinien się za jakiś niedługi czas pojawić na kanale. Także dziękuję bardzo za obejrzenie filmu. Możecie wrzucić łapkę w górę, jeżeli uznaliście, że ten film był wartościowy i czegoś się dowiedzieliście. Sorry, że nie było więcej przykładów, ale mam teraz dość ciężko, dużo roboty różnej z różnych dziedzin, zamieszanie i tak dalej, więc nie miałem czasu na jakieś tam dodatkowe sesje, żeby robić dużo zdjęć i tak dalej, ale myślę, że tyle, ile miałem doświadczeń z tym obiektywem i tyle, ile wiem od Kamila i jego zdjęcia i tak dalej, to wystarczy, żebym mógł wyciągnąć jakieś logiczne i w miarę, mam nadzieję, prawidłowe wnioski z tego obiektywu. Do zobaczenia następnym razem.